Siemandero ludziska, z tej strony Arkos, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Intravenous 2. Jak pamiętacie, udało się nam ukończyć kolejną misję fabularną. Kurde, to był koszmar, ale lecimy dalej. Potrenujmy sobie jeszcze ze Steve'em. Zobaczmy, co tu możemy. Obciążenie. A, więcej się już tej umiejętności nauczyć nie mogę. Tutaj tak. Broń krótka. O, już więcej tego też nie mogę. Broń długa. A, w sumie tutaj chyba jedynie mogę pójść albo w broń różną, albo w tą, no, broń krótką. Może pójdę w przeładowanie broni różnej. Dobra. Działajmy. I lecimy. Kryjówka. I rozpocznijmy misję. Okej. Cel Oleandra. No właśnie, w poprzednim odcinku Oleandro dał nam za zadanie spalenie magazynu. Pamiętaj, Sean, musisz umieścić bombę i zdetonować ją z odległości. Postaraj się nie hałasować, w przeciwnym wypadku pewnie wezwą posiłki. Jeszcze jedno. Lee zdobył plan tego miejsca. Na tyłach domu za główną kuchnią jest dużo pomieszczenie. Podejrzewamy, że to tam wszystko znajdziesz, ale nie będzie łatwo się tam dostać. Rozumiem. Okej, multiwyrzutnia MK23. Wziąłem sobie tym razem właśnie multiwyrzutnię z pociskami paralizatora i z gazem usypiającym, chociaż szczerze chyba wezmę gumowe pociski Slug, ale nie wiem, czy to przypadkiem nie jest wciul głośne. Wiecie? Chociaż może jednak wezmę ten ładunek paralizatora, bo nigdy nie wiadomo, co się może stać. Dobra. Tutaj paralizator. Może zamiast noża do rzucania wezmę minę paraliżującą. Okej. Aktywowana na odległość mina paraliżująca trafia cele kilkoma ładunkami elektrycznymi, unieszkodliwiając kilku naraz. Okej. Aha, i trzeba prawym przyciskiem aktywować. Dobra. Okej, pobawimy się tak. O, Gideon. Oho, mowa o Gideonie. O, tu mamy chyba AR-15. Dobra, tu jest bezpiecznie. Okej, tam była wspominka o czymś na tyłach. Aha.
Pytanie, czy usłyszą to. Okej. Dobra. Wejdźmy na... Dobra. Wejdźmy trochę na chama. Powiedzmy, że tak... Trochę lekko na gwałt wejdziemy. Tak niegrzecznie mówiąc. Dobra. Okej. Uciekaj! Pięknie! Kurde. A spróbujmy z innej mańki, skoro tam nie dało rady. O, MP7. A. Tutaj też można by było przez okienko. Dobra. Przez okienko tu da radę. O, karta dostępu, zbrojownia. Dobra. Weźmy sobie na razie paralizator. Tam jest kolejna karta dostępu. O nie, on tu idzie chyba, tak? Nie, nie idzie. Pstryk. Okej. Na razie schowajmy tylko tą amunicję. Nie amunicję, tylko brońkę. O. Okej. Tutaj SF-19. Okej, tu jest chyba na razie bezpiecznie. Butelka. Karta dostępu. Punkty kontrolne. Dobra, poproszę. Okej, tu mam dostęp. Okej, a tutaj jest jakaś amunicja. Jaka to amunicja? A, zwykła, dobra. Kevlar. Nie, nie, nie chcę na razie Kevlaru brać. 7,62. Nie, dobra, na razie niczego nie byda tu brał. Oj, oj, oj. Dobra. Na wszelki wypadek rąbnę zapisa. Cel Oleandra. Kurde, tutaj jest nie za ciekawie. Jeszcze muszę otworzyć zamek, noż. Dobra.
Dobra. Lepszego momentu nie będzie. No zamknij te drzwi. Dobra. Jestem tu najmniej widoczny teraz. Dobra. Kurde no. Aha. Dobra, dostał. No, podnieś go! Okej. To jest mega bezpiecznie akurat, aby go tu zostawić. Okej. Magazyn mamy. Ulala! Ile dobroci! Gruby śród, śród. Okej. Tu coś mamy. Jeszcze. Schemat broni, seria trzech strzałów i obciążający materiał. O, to se wezmę akurat. Seria trójstrzałowa. Poproszę. Okej. Obczajmy, czy tam jest jakieś przejście dalej w tym zaułku. Dobra. Przeładujmy. Zapiszmy. Ojej, oj, oj, oj. HSR MP. Na ratunek. Kurde, ja nie chciałem w to strzelać akurat. Uff. Dawaj, dawaj, bo to zaraz. Okej. Dobra. Zostawmy tutaj brońkę. Idziemy dalej. Dobra, na wszelki wypadek zapiszę grę. No w tym momencie walę więcej zapisów niż kurde.
Aha. Tu jest typo, dobra. Dobra. Aha. Tamto mnie widział. A, przez te okno mnie widzi, kurna. Leżeć. Okej, tak, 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 dobrze. Okej. Weźmy ciało i schowajmy go tu. Pytanie, czy ten zauważy? Oto jest pytanie. Nie zobaczył! Kurde! Ech. Dobra, jestem z powrotem, na wszelki wypadek zapis walnę. Dobra. Dosłownie Intravenous 2 symulator robienia zapisów. <laughs> Dosłownie. Dobra. Okej. Patrzę tu na to okno? Tak, na to okno patrzę. Okej. Otwórzmy wytrychem. Wejdźmy na szybko. Trochę na gwałt. Dobra. Kurde, tu też jest ta trójca. Drzwi od garażu.
Dobra. Zgaśmy. Dobra. MP7, dobra. Dobra, tego... Okej. Lepiej nie ryzyk... Co jest? Dobra, wbijamy się tu. Jako na chama. No co za pierdzielone... Oczywiście, no kto mnie zauważył? Aha. Dobra. Karty dostępu. Biuro. Ja Wallerstein! No, witam, jestem z powrotem i zauważyłem, że mi się to nie nagrało, więc no... Pokrótce pokażę wam moją drogę, jak ja tu dotarłem, bo tutaj jest ta skrytka z pieniędzmi. Tutaj był typo, którego ogłuszyłem. Tutaj kolejni dwaj czy jeden był. Chyba dwóch było. Nie, a nawet i trzech. Trzech typa było. I tak, no... Dosyć głupio wyszło, tak? Ja nie zwróciłem uwagi, że mi się to nie nagrało <laughs> po prostu. A uwierzcie mi, ja się tam tak nerwowałem, że głowa mała. Dobra, tutaj... Tutaj wejdziemy przez szyb wentylacyjny. Tu mamy przejście tu. Dobra. Teraz tak. Tutaj jest akurat bezpiecznie. Więc nic nie powinno mi zaszkodzić. Albo raczej przeszkodzić. Że ten kolega, kurna.
Dobra. No nie. To nie tu. Dobra. A. Aha! Zapomniałem kompletnie jeszcze o jednej rzeczy, jaką miałem wziąć z tamtej miejscówki, z której wyszedłem. Dopiero teraz mi przyszło do głowy, że przecież zapomniałem odblokować, że mnie ta kamera nie zauważyła, to jest w ogóle cud nad Wisłą. Dawaj! Nie, nie tu. Nie, dobra, tu tych typa powaliłem. Powaliło ich na ryj. Dobra. Chwila, bo tutaj byłem. Gdzie? A. Dobra, tutaj obciążające materiały i biuro. Tutaj mamy... Tak, oprócz karty klucz mamy też Saigę. I weźmiemy sobie z miłą chęcią Saigę zamiast Skorpiona, bo tak, zdobyłem Skorpiona od jedynego typa, ale potem jak zobaczyłem, że to jest Saiga, to takie, o, to se wezmę. Dobra. O, ja cię kręcę. Dobra, nie tu, nie tu, nie tu. Dobra, na ziemię się rzucić. Dobra. Spokojnie, spokojnie. Dobra. Najciemniej zawsze pod latarnią, nie? Dobra. Teraz wyjść tylko tym wybitym okienkiem i będę bezpieczny. Dobra. No, przepraszam, no głupio wyszło, naprawdę. Głupio wyszło, no. Ale dobrze, że miałem autozapis, bo bym się załamał. Okej.
Jak tam, księżniczko? Co tu robisz o takiej godzinie? Próbujesz wysadzić cudzą własność? O proszę, Gideona mamy. Widać, zostaliśmy złapani. <laughs> Celu 100%. No nie ma co. Ogłuszyliśmy 20. 8, 8 na 8. Zadane ciosy i duszenie od tyłu po 7. No zarąbiście poszło. No. Tak, 7 zgonów. 51 wrogów było w sumie. Naprawdę sporo. Sporo ich tu było, ale dobra. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. I co? Widzimy się tam u Arkosa z przeszłości. Ja pierdolę, nie wierzę, nie nagrało mi się to! Dobra, najwyżej wrzucę to z innego przejścia, chociaż dużo mam nagrane, więc spokojnie. Dużo mam zapisane, więc na spokojnie przynajmniej chyba. Dobra, dajcie mi chwilę.